Dzień dobry. Zapraszam na ogródek. Chwilę mnie nie było, ale normalnie dostałem takiego kopa do nagrywania, bo patrzę na YouTube'a, a tam 45 subskryberów. Więc no, teraz to poważne YouTuby będą z tyloma oglądającymi. Więc zaczynamy od rzodkieweczki. O Jezu. No, od rzodkieweczki. Pyk. Coś rośnie. Kilka już zjadłem, o, bo tu jest pusto. Ale, o, tutaj też taka nie największa, nie najmniejsza, ale rośnie. Dalej. O, tu nie patrzcie. Jest nieskoszone. Tutaj miały być ogóreczki meksykańskie, ale niestety, jak widać, no nam się stelaż trochę obalił. Niestety była taka sytuacja, że raz nie wiadomo dlaczego folia z tunelu zaczęła uciekać. No i tak se spadła. Z tej strony jeszcze się trzymała ziemi, ale z drugiej nie. I wylądowała na tym płotku. No i płotek niestety z jednej strony nie wytrzymał. Nie za bardzo mam jak go tam teraz tak naprawić dobrze, więc po prostu go zostawię. Idziemy dalej. Tutaj jest... Ty, no normalnie ludzie na tej wiosce biegają. Ale jaja. No, idziemy dalej. Więc tak, zaczynając od tej strony, tutaj jest malina wsadzona. Nie wiem, czy ona tam będzie cały czas. Tu jest pietruszka wsiana i chyba wychodziła już. Tu są dwa rządki, o, widać, widać. Tu są dwa rządki koperku i wychodzą. Później gdzieś tu są buraczki, a gdzieś tu marchewka. I no i tak, no i koperek wychodzi, pietruszkę też już widziałem, a reszta to nie wiem. Dalej. Tutaj, o, wychodzą ogóreczki. I mam nadzieję, że w pozostałych miejscach też wyjdą. Bardzo bym chciał. Tam jest rabarbar. No żyje generalnie. Tu jest czosnek. Czosnek wygląda super. Przynajmniej na tym tutaj miejscu. Tu były posadzone większe ząbki, no i rośnie naprawdę ładnie. Dobrze, idziemy dalej. Tunel w ogóle trzeba otworzyć. No. Siup. Gorąco? Oj, gorąco. Tutaj mama sobie wzięła jakieś takie kwiatki, postawiła. Ale nas interesuje Tutaj mam paprykę. Jedna większa, druga mniejsza. No i ją będę tutaj wsiewał. A poza tym to tutaj w niektórych tych dziurkach już są wsiane ogórki szklarniowe i co tam było? I pomidor maskotka. Do tego kupiłem sobie takie coś. To jest taki spulchniacz z takimi tutaj ząbkami obrotowymi i z taką jakby dziabką od spodu i to tak to jedzie i najpierw przecina tą ziemię, a później jakby tak podcina te chwasty. No i działa całkiem, całkiem nieźle, wam powiem. Ale tam ciepło było. Dobra. Truskaweczki. O dziwo w miarę wypielone i rosną. Podoba mi się. Nie narzekam. Jakąś jaszczurkę znajdziemy? Chyba nie. Wszystkie się pochowały. Dobra. Dalej. Tutaj w tych rządkach w tą stronę jest fasolka. Karłowa, ta złota saksa, bo jest dobra. A tam jest groszek. W zeszłym roku też tam był, ale nie chciał praktycznie wyrosnąć, a w tym roku całkiem dobrze mu to idzie. Muszę powiedzieć. No tutaj znowu czosnek, tylko tu ząbki były mniejsze sadzone, no i no, są cieńsze te łodygi. No szału nie ma, ale rośnie. Najważniejsze, że wszystkie wyszły. Tam są lelie. No, ale lelie to już tu po prostu były od zawsze. O, a tu, kurde, nie wiem, czy to będzie widać. No, zaczęły się mszyce pojawiać. Trzeba popryskać. No, najgorsze w tym wszystkim właśnie to jest, że to trzeba popryskać co jakiś czas. Bo tutaj na niektórych porzeczkach, o, jak widać, tu było widać, o, zapierdziela sobie, będzie widać? Zapierdziela sobie mróweczka, teraz o, tu jest. No i generalnie ona ten, no wyostrz się. Tędy po tym pieńku nie przejdzie. O, tutaj. Bo jest posmarowany takim klejem. Ale już po bambusie przejdzie, no. Jak są mrówki, to jest mszyca. A jak jest mszyca, to właśnie tak się zawijają liście, niefajnie. No. Dlatego muszę wziąć ten klej jeszcze, bo go mam. I pokleić po tych bambusach, a tutaj po prostu pokleić całość. I mam nadzieję, że to trochę pomoże. No i tak to wygląda. Także jak będzie 50 subskryberów, to będzie super. Nie wiem, czy coś zrobimy na 50 subskryberów. Pewnie nie. Ja was żegnam i życzę wam miłego dzionka. I trzymajcie się cieplutko, pijcie wodę, bo jest ciepło. Pa, pa.